Cześć, dzisiaj opowiem Wam o Charytach, czyli niezłych imprezowiczkach. Charyty były uosobieniem piękna oraz wszystkiego, co radosne w naturze oraz w sercach bogów i ludzi. Za ich sprawą powstaje wszystko, co nie jest miłe. Młodzieńcy i dziewczęta zawdzięczają im swoją urodę, wdzięk. One są mistrzami ceremonii na Olimpie, urządzają biesiady bogom, one upiększają życie człowiekowi. Gdziekolwiek ludzie zbiorą się na jakieś tańce i urządzą jakąś imprezkę, zabawę, ucztę, tam zawsze pojawiają się niewidzialne Charyty. Bardzo lubiły towarzystwo boga wina Dionizosa i na ich cześć wypijano pierwszy toast. Kumplowały się z muzami i bardzo garnęły się do Apollona, gdy ten tylko wziął cytrę w ręce i zaczął pięknie grać. One zaraz zjawiały się koło niego. Służą Afrodycie. Kiedy ta wynurzyła się z piany morskiej u wybrzeży Cypru, one ją ogarnęły i zabrały na Olimp. Co rano po kąpieli namaszczają ją olejkami, przygotowują dla niej pachnące szaty. Ku czci dobrych bogiń obchodzono święto z muzycznymi popisami, tańcami, rozdawano ludziom ciastka pszenne z miodem. Zwykle mówi się o trzech Charytach. Przedstawia się je jako urodziwe, piękne dziewczęta, w dawnej sztuce wystrojone, pięknie ubrane, jak na imprezkę, a później zaczęto je przedstawiać jako nagie kobietki, trzymające się zwykle za ręce, tak jakby tańczyły sobie. Ich atrybutami była róża, mirt, instrumenty muzyczne, jabłko lub flakonik z wonnymi olejkami, czasem kłosy lub maki. Na dzisiaj to wszystko. Pa!